Działa.
Nie, nie.
To była?
Nie.
To była ta.
Ej, czyli to była ta.
To była ta. Ta, to była ta.
Ale chyba...
Nie ściągnij! Nie! Ła, czekaj! Proszę się, proszę! Poczekaj, bo...
Ej, nie da się tego zerwać.
Masz to przy... Pokaż to.
To nie działa!
To działa!
O ja pierdolę!
Ej, najgorszy, bo jak mnie goniłeś.
Na chuj kręcisz, k***, gruby śmieciu je...
Serio mi się chciało lać.
Lej oczy, otwórz oczy i lej oczy.
Pocikać się, k***, co ty k*** robisz? Idziesz zaraz po wiaderko wody i to skupujesz i mam to w k***. Ostatni raz jest coś k*** tutaj kręcone.
Ale to jest tylko mocz.
Chuj to interesuje, k***. U siebie też tak robisz, k***,
Koniec.
Ja Od czego to macie parzyć?
Jakich oparzeń?
No nie wiem, że mam dwadzieścia, trzydzieści koszulek na sobie.
No to zacznij się myć, to ci nie będzie skóra parzyć.
Osa na nodze.
O kurwa. Nie ma pszczół, nie ma pszczół. Tu nie ma pszczół, Patryk, nie połknąłeś pszczoły.
Owada puchnę.
Jak owada?
Nie ma pszczół, nie?
To może to nie od koszulek cię parzy, tylko uczulenie na osy.
No ale wpada mi do gardła.
No ona nawet nie zdążyła cię urządzić, bo ją w
Nie w pepek, ty kurwa jeba.
Kazałem!
Co za debil, ty mi tak nie rób, miałem hipochondrię, kur...
Twarz na końcu.
Nie dostanie się do żołądka?
No jak do żołądka, kurwa?
Pępek do żołądka. Ty, a ty jesteś dziewięć.
Kurwa,
Od jutra wracam.
Wracam, serio, na catering i rzucam posta. Jak dwieście pięćdziesiąt.
<laughs> Jaki koksu, ty!
Powiedziałem ci, k***a, selekcjonerka ci powiedziała, że nie wchodzisz.
Jakaś świnia je...
Zdarzały się drobne przemyty i wyłudzenia, no raczej również w małych wioskach. Poważnie mówią na mnie King Bass.
Która to jest?
dwudziesta druga.
Nie rób mi, dzieciaku, nie rób mi, bo nadal jestem niebezpieczny.
Da, to wybór, strój mu wyjechać.
No dalej, k***a, no. No chodź!
Oj!
Tank!
Bo tam nie ma co patrzeć.
Szefie!
Dobra, ściągaj oficjalnie.
Ściągaj.
Przysięgam ci, że nawet mnie to nie bawi.
Dzień dobry, ja z pieskiem na osiemnastą. Fajnie!
Jest taki poziom, że nawet już nie chcę śmiać.
Nie chcę się śmiać.
Kocham Bungee, serio kocham Bungee.
To weź tak.
Nie ma tak źle.
Ściągnij majtki.
No ja mam dziarę.
Ale sąsiedzi dzisiaj łapie, nie? Ja godzinka tylko. Łapie, niech sąsiad nie wychodzi nawet. To nie ma co.
Weź, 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 przygazuj, daj mu, daj mu, daj mu. Pokaż, jak widzą, Momek jest agresywny, czterdziestokilowy pan Zapałka. Pan Zapałka jest nerwowy, zaraz chyba zaiszki mu kur... ziarka i się podpali. Pan Zapałka, agresywna zapałka wypadła z pudełka. Jeździ bębką swoją nerwową.
Jedziemy?
Jedziemy.
Nie, dobra, swędzi mnie wszystko.
Obróć się.
Nie, nie może nic być?
No dobra, niech będzie.
Nie.
Nie, to jest z naturalnych składników.
Poczekaj, bo to jest śmieszne teraz. Nie, czekaj chwilę.
No nie potrafię!
Gdzie? Kur... Nie potrafię.
To nic nie będzie, masz dostęp do tlenu, co ty p***.
Ja w się boję, nie?
Jest git, stój Patryk, jest okej. Chcesz gogle?
Nie.
Debilu!
Ej, nie dziwię się, że nie można na giry robić. Patrz moje między paznokciami, kur... Pa co? Pa to girę.
Pana jego.
Pa bo giry. Łydka. Czemu to jest na... To mnie ogranicza.
No dobra, ale musi być coś, żeby zajęło się, także...
Co pluje tam?
Nie, zżygał się. Nie wiem czemu, ale się śmieć tu zżygał i będzie teraz mokre k***, to. Na chuj tu żygasz?
Kur... To jest całe mokre.
No to to wypalaj to wszystko.
To też to żygane jest.
Ja ale dobra, ja z nim nie robię tego.
Plecki, bo zalata i Pepe!
Ała!
Rozgrzeweczka ma!
To roz... cię zaraz.
Rozgrzeweczka! Ale serio się szykuj.
No...
Wymień trzech prezenterów sportowych!
E, Turski, Kanioski i... E...
I koniec, i koniec, i koniec!
Dobra, czekaj! Ale kurwa w łopatkę! Aż mi ręka... Ej, nie, o!
O kurwa, sama latarka kosztuje dwieście czterdzieści. A ręczne? Takie z dobrym jakimś... Jesteś? Ile wydałeś? Ile wydałeś?
Z dwie stówki?
Jak dwie stówki?
Żartujesz.
Nie. No patrzcie, tak, zrobię tak. Zrobię tak. Podzieliłem to na przekąski <laughs> i kiełbasy. O, przepraszam, to tu do przekąsek wrzuciłem. Tutaj są kiełbasy, musztarda, ketchup, yy, rzeczy wytrawne. A tutaj jest słodkie przekąski, żelki, naczosy. No nie będę całą noc głodny.
Ale no to my teraz będziemy chodzić z jedną latarką po lesie? W trzech, jak jesteśmy?
A to lepsza jedna latarka i czy paczki ci...
Zaraz się zachłysnie tym.
Debilu! Dawid, proszę cię, ja cię potrzebuję. Dawid, hasło do Exodusa.
Dawid! Odkaszlij to, debilu.
Zamknij ryj.
Ej, ten, uścisk tego od tyłu!
Dawid, proszę cię.
Czekaj, moje plecy, no ty mu zrób.
Debilu rozjebany, bo cię s**pię za chwilę, ty kretynie j***ny. Wygląda. Czekaj, bo... Ja mi wciąga. Nie.
Serio, jedno...
Masz, masz.
To mu jajo jedno pa.
Nie, proszę. Nie, ej, wciągnęło mi się jajo. Proszę, proszę. Ja je wyciągam.
Nie no, zostaw.
O!
Ej, on, gdzie ty masz tą całą maść?
Tu schowaj, jaja trzymasz.
No pa, on nie ma w ogóle ja...
Masuj,
Ej, on nie ma na jajach w ogóle.
On nie masz na jajach w ogóle.
No mam tu, przecież pieczesz szmata! Gucz.
Ja się nie dotykałem.
daj sobie w rozkład.
O!
Puść to, puść to.
Nie, bo mi się schowa, ja się boję, że schowa się jajo, jest koniec, kaplica.
Puść to, puść to, puść to, nie. Gdzie? Pa, co dwa, co jest? To jest kuta jajo.
Nie, nie wiem, co to jest.
Ha! Pali, pali! Ha!
Rzeźnik trzy minuty trzymał, nie?
A! To szpital chyba. Chyba mi się jądro obróciło.
Nie masz normalnie.
Fikołka zrobiło.
Puść mi rękę.
Nie, dobra, dobra.
A! Kurwa!
No dawaj! Ja karmę pierdałem, kurwa.
Ja mogę gówno zjeść, kurwa.
No gówno.
Tak? No to jedziesz.
Dobra, czekaj. No nie ma kurwa, ja tego nie wsadzę.
No przełam.
Ale kumasz, że ja tego nie wsadzę do gardła?
Kurwa, zapłaciliśmy, to oczekujemy chyba, kurwa, tak? Proste.
Dobra, poczekaj chwilę. Nie, dobra, teraz już bez beki.
Albo kurwa robisz performance, albo pieniądze oddajesz.
Ale ty to robisz tak zajebiście.
Dobra. Pomyśl sobie, że nie masz pieniędzy i jakiś bogaty szejk mówi, że musisz obchodzić po same kule.
No kurwa, nie mogę tego wsadzić do ryja, no co mam ci poradzić, kurwa?
To na siłę.
No nie poknę, no nie ma szans, kurwa. No nie jestem szmato.
Musisz. Jest wylosowane, musisz zrobić. No co, no takie są zasady gry. Co mam ci umyć?
Stopy, ale rękoma.
Co ty masz z tymi paznokciami, kurwa? To daj mi jakieś rękawiczki do B H P.
Nie, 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 tak.
To jak żywice będę miał na rękach.
Mydło. Oj, chyba skoczysz, szmato.
Jak można mieć takie krogulce i pierdolić, że są delikatne?
Kik. No serio, mam bardzo e e erogenne stopy.
No. No.
Co to kurwa?
Erogenne, kurwa.
No, on myje.
Ja?
On! Między palcami najbardziej, tu nie, tu nie, tu nie.
Nie, luz.
O, tak. I między paluszkami. O. Proszę, proszę, ej, chorą nogę mam, błagam, no nie chcę już, nie chcę, nie chcę, plecy, plecy.
Chodź, za kopianką już. Ja idę do przodu!
Ale najpierw ja wchodzę.
Ile nam zostało? Chodzę.
Ała!
Co?
Kurwa nogi moje, zwykuję ci zaraz.
Ty vlogiem.
No jak ja bym siemanko!
Ale będzie.
Ja dole jest koniec. Debilu, spalisz sprzęgło i nie dojedziemy.
Są czujniki?
A, jest.
Ta, no. Pi, kurwa, pi, pi, pi.
Ale pójdźcie sprzęgło!
Dwójka! Ale kurwi ty. Patrz, z boku jest droga po lewej.
Dawaj, nic nie jedzie, nic nie jedzie, dawaj, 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 dawaj.
Jezus!
Jedzie!
Jezus! Wilu!
Dawaj, but, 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 but!
Ej, bo jego nie... Dwójkę jedziesz, co ty robisz?
Nie no, ale mógłbyś się przesunąć.
Przepraszam, a co tu będzie?
Karykatury.
Karykatury? A ma pan pozwolenie?
Tak.
A to proszę pokazać.
Przepraszam, a pan jest kim?
Ja jestem frajerem wysokiej klasy.
Kolano!
Ta pierwsza była najlepsza.
Ale...
Na plecy, ty jesteś... Ale masz twardziela!
Zabierz tą rękę, bo to nam o.
Żeby cię nie bolało.
Ale mnie dusisz tym k***a Jakubem! Dusisz mnie Jakubem.
Wody tu wody.
Wody tu wody. Wody tu wody! Stoją pięciu się patrzą jak napełni, napełnia wodę.
Jak, jak woda leci Zakryć wodę.
Dobre jest.
Dawaj łeb.
Aj, k***wa, jak tym zajebał!
Tu z tego może spuszczę. Jak to puścić, kurwa, tak?
No to bana, bo ci kurwa zimno. O kurwa, to siądzie.
No, to siadaj.
Tylko musi trafić. Pamiętasz jaką rybę k***a z takim ryjem?
Ale fajne uczucie to jest w ogóle takie.
Ale do trzech.
Ale pójdzie bomba.
Ja pier... Nie, dobra.
No ale przestrzeliłem, ale jeden zero mimo wszystko, bo wypluł pierwszy.
Nie może zabić smoka, kurwa.
O ja.
No, a jednak w proszku.
W proszku. No, Jezu, bo państwo powiedzieli, że w proszku jest gorsze.
No dobra, ale to taką mamy przy...
Nie no nie taką, zaraz sobie Patryk ci, Patryk ci zaraz rozdzieli.
Panowie,
A założę się, że nie wciągniecie takiej po kreseczce takiej.
Kto pierwszy?
No to patrz, no to patrz.
Możesz mówić?
No.
Dobra, nie panikujcie, chyba, bo wy bardziej mnie stresujecie niż...
No bo ja się śmieję, nie mogę.
Jest okej.
Ale co czujesz?
Jak... Dobra, już jest git.
Tak?
Już jest luz, no.
O, te w panterkę są idealne.
Ja go wolę w takim wydaniu niż w wydaniu Iławski Pener.
No.
Jazda.
Dwie różne skarpety.
Nie trzy tygodnie same nosisz.
O, elegancko.
Antylopa!
Czarna antylopa.
A co twój ojciec za to?
Zobaczymy, już tak miałem tyle razy p***bane. Ja mu mówię, że to A I. Że to, że mamy taki montaż C G I, wiesz.
Masz sługa?
Pa, jak chodzi.
Ej, weź na